Powiem szczerze, że radość przyćmiewa ten trud i rzeczywiście było warto, dlatego przede wszystkim się cieszymy.
Pani Mario, proszę powiedzieć, czy pół roku to jest odpowiedni czas, żeby się z tym srebrem oswoić już?
Powiem szczerze, że srebro wisi już na ścianie i rzeczywiście za każdym razem jak na nie patrzę, to wracają wspomnienia, wraca radość i tak naprawdę wszyscy, co przychodzą w gości, wszyscy znajomi, przyjaciele razem ze mną dalej się z tego cieszą.
A przypomina się też ten trud przygotowań, bo nie tylko ten finałowy bieg, nie tylko to odbieranie medalu, ale też te lata przygotowań.
Powiem szczerze, że radość przyćmiewa ten trud i rzeczywiście było warto, dlatego przede wszystkim się cieszymy, ale też ten trud sprawia to, że teraz potrzebujemy odpoczynku i przede wszystkim bycia z rodziną, najbliższymi.
Proszę powiedzieć, jak to jest ten finałowy bieg, ten bieg na srebro? To się w ogóle pamięta, czy to przemknęło i teraz pani nie jest w stanie sobie w ogóle nic przypomnieć z tego?
Rzeczywiście jest to niezapomniane przeżycie, tak? Bo bieg nie był łatwy, był trudny i rzeczywiście wymagał bardzo dużo myślenia i dzięki temu zapamiętuje się bieg od początku do końca. Od startu nie wyszłyśmy pierwsze, jak chciałyśmy, dlatego musiałyśmy świadomie gonić przeciwniczki, zachować wiarę w to, że jesteśmy w stanie je dogonić, bo jesteśmy naprawdę dobrze wytrenowane i przede wszystkim rzeczywiście dać z siebie wszystko. I tak zaczęłyśmy od 1000 przeganiać po kolei Holenderki i potem Niemki.
Czy był moment myśli, że kurczę, mogło być złoto?
Nie, nie. Chinki rzeczywiście pokazały, że są najlepsze, zarówno w przedbiegu wygrały i troszkę miałyśmy na nie chrapkę, natomiast rzeczywiście są najlepsze i tego złota nie da im się odebrać.
Proszę powiedzieć, co dalej, bo do kolejnych igrzysk nie zostało wcale tak dużo czasu. Może to złoto jeszcze będzie w zasięgu w tym samym składzie waszym, w tej waszej czwórce w Paryżu.
Teraz przygotowania do Paryża się już zaczęły. Mnie w tym przygotowaniu aktualnie nie ma. Czwórkę trener składa beze mnie, ale nie wykluczam, że będę chciała wrócić do tego składu. Zobaczymy, co przyniesie czas.
W jakiejś innej konfiguracji, nie wiem, w dwójce, może sama?
Powiem szczerze, że czwórka jest mi bliska sercem, dlatego bym chciała, jak już to wrócić do niej. Natomiast rzeczywiście będę trzymać kciuki w tym roku za dziewczyny.